MMA Flashback z Karoliną Kowalkiewicz, która już 30 marca zawalczy na gali UFC on ESPN. Cześć, Karolina.
Hej, hej.
Na początek wiem, że nie lubisz rozmawiać o porażkach, ale no niestety muszę o to zapytać. Twoja ostatnia porażka, że Jessica Andrade. Tak krótko zapytam, czy jakieś wnioski po tej walce wyciągniętej, czy ewentualnie jakieś zmiany w przygotowaniach tutaj w związku z tym planujesz?
Wnioski takie wyciągnięte, <laughs> żeby trzymać wyżej gardę <laughs> i nie dać się trafić i znokautować. No, bardzo cenna lekcja. Byłam w ogóle pierwsza raz w życiu znokautowana. Bardzo, bardzo dziwne i ciekawe doświadczenie jednocześnie. Wnioski wyciągnięte i mam nadzieję, że to mnie czegoś nauczy i tylko w przyszłości, w kolejnych walkach to doświadczenie zaplusuje.
Ty zawsze byłaś znana z tego, że gdzieś przyjmujesz taką otwartą walkę i nie boisz się tych wymian bokserskich. Czy w związku z tym, jak ta walka się potoczyła, gdzieś właśnie planujesz może jakoś ograniczyć wchodzenie w te otwarte wymiany i gdzieś może starać się walczyć może bardziej na dystans?
O, wiesz co, tak naprawdę to no wszystko zależy od rywalki, od taktyki na walkę. Ja zawsze lubiłam wchodzić w mocne wymiany. No i pewnie dalej będę to robiła, tylko <laughs> będę więcej pracowała głową, <laughs> żeby nie dać się tak trafić. Nie, no zobaczymy, zobaczymy tak naprawdę. Tak naprawdę ciężko jest mi odpowiedzieć na to pytanie.
No finalnie teraz zawalczysz 30 marca na gali UFC z Michalle Waterson. Powiedz proszę, czy to była pierwsza propozycja na walkę, jaką ty dostałaś, czy może były jakieś inne rywalki, które UFC ci proponowało?
Tak, to była pierwsza propozycja, jaką dostałam i w ogóle się nie zastanawialiśmy, bo termin mi odpowiadał. Co prawda chciałam na początku walczyć na początku marca, ale koniec marca też jest okej. Rywalka jest jak najbardziej bardzo fajna. Michalle Waterson od wielu, wielu lat jest w światowej czołówce. Prywatnie bardzo ją lubię i bardzo cenię, więc wiem, że to będzie fajna walka.
Wcześniej odbędzie się gala w Pradze. Czy może dostałaś propozycję, aby zawalczyć na tym wydarzeniu? Bo na pewno dla polskich kibiców byłaby to nie lada gratka zobaczyć cię na gali, która jest dość blisko.
Nie, nie, nie dostałam propozycji, żeby walczyć w Pradze.
A czy ewentualnie jako gościa specjalnego na tej gali będziemy mogli się ciebie spodziewać?
Którego jest ta gala?
Gala jest w lutym, 16 lutego chyba.
16 lutego. Być może odwiedzę galę w Pradze jako gość, ale zobaczymy. <laughs>
Ty też podkreślasz, że gdzieś Michalle Waterson była taką twoją trochę idolką. Czy możesz powiedzieć, że czy wy gdzieś oprócz tych wydarzeń, w zasadzie jednej gali Invicty, gdzieś wcześniej miałyście okazję się poznać?
Tak, znaczy Michalle poznałam wiele, wiele lat temu, właśnie jak pierwszy raz walczyłam na Inviccie, ona wtedy już była dużą gwiazdą żeńskiego MMA i wtedy komentowała tą galę, na której ja walczyłam. Wtedy miałyśmy okazję się poznać.
To gdzieś, wiadomo, mamy tego samego pracodawcę, <laughs> więc gdzieś tam na galach się widywałyśmy. Tak bliżej miałyśmy okazję poznać się teraz na takim otwartym tygodniu dla fanów w Las Vegas. I tam trochę więcej czasu spędziłyśmy i tam też ona mówiła, żeby bardzo chciała się ze mną zmierzyć, że to by było dla niej fajne zestawienie. I tak w taki fajny, normalny sposób o tym rozmawiałyśmy, naprawdę takie czysto, zdrowe, sportowe podejście, bez żadnej zawiści. I naprawdę wiem, że to będzie fajna walka i że zostawimy tam kawał serducha w oktagonie.
Michalle Waterson była mistrzynią Invicty w wadze atomowej. Do UFC przeszła tak naprawdę też walczy w tej wyższej wadze, bo tej niższej kategorii nie ma. Czy ty spodziewasz się, że gdzieś warunki fizyczne czy siła będą po twojej stronie w tym pojedynku?
Tak naprawdę Michelle jest ode mnie może ciutkę niższa, ale ona w ogóle fizycznie nie odstaje od tych dziewczyn w tej kategorii 52, co zresztą można zobaczyć po jej pojedynkach. Super się rozprawiła z Felice Herrig, z którą ja też wygrałam. Wydaje mi się, że po mojej stronie może być kondycja. Takie wyciągam wnioski oglądając jej walki, że ona gdzieś tam jednak troszeczkę może pod koniec walki i w drugiej rundzie już się wypala, a mi jednak tego tlenu starcza na pełne 3 rundy, na 5 rund, także wydaje mi się, że kondycja będzie po mojej stronie.
Michalle Waterson była raczej znana z umiejętności parterowych. Myślisz, że ona w walce z tobą będzie szukała właśnie skończenia w tej płaszczyźnie, czy tak jak w walce na przykład z Felice Herrig będzie jednak chciała się z tobą bić w stójce?
Nie mam pojęcia. Michelle wywodzi się chyba z karate, więc jej stylem bazowym są raczej sporty uderzane. W parterze też sobie świetnie radzi. Ale ja nie myślę o tym, jaką ma taktykę na walkę ze mną. Skupiam się na tym, jaką ja mam taktykę na walkę z nią i będzie fajnie.
Jak teraz będą wyglądały twoje najbliższe przygotowania i czy możesz powiedzieć, w jakim teraz jesteś okresie? Czy to są sparingi, czy może robienie jakiejś techniki?
Na razie, ponieważ jeszcze wychodzę z infekcji, na razie trenuję tak dosyć luźno, technicznie, żeby organizm też miał siłę walczyć z tą infekcją, się do końca zregenerować. Już mnie trochę to tak męczy, bo bym chciała wejść na wysokie obroty, a niestety jeszcze nie mogę, ale mówię, to jest kwestia jeszcze tak naprawdę kilku dni i za moment już zacznę takie mocne przygotowania. Skupię się bardzo właśnie na zbudowaniu dobrego cardio. No i będzie fajnie, no już się nie mogę doczekać, bo już troszeczkę nie walczyłam i trochę mi brakuje walki.
Wiadomo, że kiedy ma się zaplanowany pojedynek, to ciężko wybiegać w przyszłość jeszcze dalej, ale czy myślisz, że w tym roku jeszcze udałoby ci się zawalczyć o pas, gdybyś tę walkę z Michalle Waterson wygrała?
Nie myślę o tym i nie chcę o tym myśleć, bo jakiś czas temu też miałam wielkie plany, wielkie ambicje i kilkoma mocnymi bombami zostało to wszystko zgaszone, więc na razie skupiam się na tym, żeby dobrze przygotować się do tej walki, żeby zawalczyć, wygrać, żeby nie mieć żadnej kontuzji. To są takie moje plany na najbliższą przyszłość.
Skoro już zahaczyłem o ten pas, to chciałbym cię zapytać, jak ty byś widziała najbliższą walkę Rose Namajunas z Jessicą Andrade, bo te zawodniczki zawalczą ze sobą w kolejnych pojedynkach. Kogo ty upatrujesz jako faworyta?
Wiesz co, tak naprawdę Rose, ona bardzo fajnie czuje dystans, bardzo fajnie pracuje na nogach i wydaje mi się, że wyciągnie wnioski, oglądając moją <laughs> walkę z Jessicą, oglądając walkę Aśki z Jessicą i będzie raczej walczyła tak, trzymała Jessicę na dystans, nie będzie pozwalała jej się zbliżyć, skrócić dystansu. Jeżeli Rose w ten sposób utrzyma walkę, to moim zdaniem wypunktuje Jessicę. Jeżeli się nie będzie z nią wdawała w mocne wymiany, to <laughs> powinno być okej.
A tak prywatnie, komu kibicujesz w tej walce?
Chyba Rose, znaczy na pewno, bo mówię, bardzo, bardzo lubię tą dziewczynę prywatnie. Miałam z nią większą styczność niż z Jessicą. <laughs>
Ostatnio odbyła się też bardzo, bardzo głośna kobieca walka, mianowicie Cris Cyborg z Amandą Nunes. Powiedz, czy oglądałaś tę walkę? Jeśli tak, to jakie były twoje wrażenia po niej? Czy byłaś zaskoczona takim przebiegiem?
Byłam bardzo zaskoczona i naprawdę nie spodziewałam się, że tak ta walka będzie wyglądała. Oczywiście wiedziałam, że dwie te zawodniczki są bardzo, bardzo mocne, ale mi się wydawało zawsze, że Cris Cyborg to jest taka najniebezpieczniejsza kobieta na ziemi, że jest nie do zajechania. W ogóle to była pierwsza zawodniczka, jaką w życiu zobaczyłam. To właśnie była Cris Cyborg i mówię, wow, ona jest niesamowita. To było też wiele, wiele, wiele lat temu. I wydawało mi się, no, że nikt nie jest w stanie jej znokautować, a tutaj tak szybko to poszło. Ogromne brawa dla Amandy. Co, no, dziewczyny tworzą historię. <laughs>
Myślisz, że można teraz śmiało powiedzieć, że Amanda jest jedną z najlepszych zawodniczek, jeśli nie najlepszą w ogóle w historii żeńskiego MMA, jako że pokonała już i Cris Cyborg, i Rondę Rousey?
No na pewno jest. No w tym momencie wydaje mi się, że jest taką najlepszą zawodniczką na świecie. Bez podziału na kategorie wagowe.
Na sam koniec jeszcze chciałem zapytać o klub, w którym się znajdujemy, czyli Shark Top Team. Ostatnio wprowadziliście tutaj karty Fit Profit, multisporty. Czy możesz coś powiedzieć o tym, co tutaj się dzieje i może jakoś zachęcić osoby, które chciałyby przyjść na trening?
Tutaj się dzieje magia i wszystkich zapraszam, żeby trenowali sporty walki. Nie każdy z Was musi być zawodnikiem, ale po prostu róbcie to dla zabawy, dla frajdy, bo to jest naprawdę świetna forma aktywności fizycznej. Można się odstresować, poprawić swoją sylwetkę, poznać miłych i ciekawych ludzi i spędzić fajnie czas. Także zapraszam.
Dziękuję bardzo za wywiad.
<laughs> Dzięki wielkie.
Dzięki.